No, jesteśmy na rynku w Szydłowcu o godzinie w pół do pierwszej, noc z siedemnastego na osiemnastego marca dwa tysiące trzynastego roku. Co nas tutaj urzeka, co nas skupia? Pięknie odnowiony ratusz. Spróbujemy podjaśnić. O, udaje się, proszę bardzo. No. Tam, gdzie światło, pełno lamp. Lampy nietłukące, bardzo pięknie zrobione. Tutaj od drugiej strony, proszę Państwa, też i kościółek ładnie oświetlony. To bardzo ładnie wygląda nocą. No. Tutaj sklep medyczny, szewc. I co? T-Mobile. T-Mobile? T-Mobile, tak. No. sześć miesięcy wcześniej bez abonamentu. Przejdź do dowolnej sieci. Pobierz nowy smartfon. No. A tutaj Play. A tutaj Play obok. Przyciągnijmy. No, Formuła cztery, cztery bardzo modna ostatnio. <clears throat> Tu do nabycia jest i cyfra. No i to? Nowe formuły. Formuła cztery L M S. Nielimitowane rozmowy i S M S. No kurde, tutaj tak samo kral chroni, trzeba uważać. Naprzeciwko tych dwóch sklepów znajduje się rzeźba wykonana przez, ufundowana przez mieszkańców Szydłowca w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, na której, na cokole której znajduje się Tadeusz Kościuszko, który prawą ręką trzyma szablę, ostrzem w dół, a lewą pokazuje tu, pokazuje tam, tam. Kiedyś tam była restauracja na rogu. Mówił wszystkim lubiącym trunki, którędy ta droga. A tak naprawdę on pokazuje tam, tam, do domu. Ja idę do domu. Lód strzela. Idę do domu. No jest dwunasta trzydzieści trzy. Znajduje się pod Kościuszką, pod kościołem, pod ratuszem. Hmm? Widać? No widać. Dobrze. To idziemy. Tu biały dom. To, to muszę utrwalić. Biały dom i na białym domu, domu te, telebim nie działa. Na noc włączałem, no bo nie ma ruchu. No, Szydłowiec nie tętni zbytnio życiem yy, po godzinach W godzinach wieczornych. No dobrze. Znajdziemy tu konektora, to no, idziemy. Słychać trzepot flag, a dokładnie słychać yy, linki, które obijają się po porywem wiatru o maszty flag. Ta bliżej nas to jest flaga, no trzeba podjaśniać. Podjaśnione? Ta bliżej nas jest flagą polską, a nie ma dużego wiatra. Cześć Zośka. Zośka, a ty ciągle pod tą pachą se wąchasz. Powiedz mi, gdzie ta moja dla mnie dziewczyna, a nie se wąchasz tylko pod pachą. No. Tu mamy flagę polską. Ustawimy ją sobie. O! A tu mamy flagę Unii, flaga Unii Europejskiej, to trzepocze, he, he. Unia co daje na wiatr. Proszę bardzo. Zacznijmy. No. Ale numer. <laughs> Tego jeszcze nie było. No. Tu oczywiście lampy, lampiony. Pod ratuszem dla chętnych jest wspaniałe miejsce do spędzenia wolnego czasu przy konsumpcji. Jest, znajduje się tutaj restauracja, yy, yy, która bardzo gustownie, smacznie, domowo i szykownie szykuje posiłki. Jest to restauracja szydłowiecka. Znajduje się w piwnicach, tam w dół za schodami się schodzi, w piwnicy pod ratuszem, yy, na litej skale piaskowcowej. A dla bardziej yy, spontanicznych ludzi od razu za drzwiami Urząd Stanu Cywilnego w Szydłowcu. No, ja bym sobie tak skoczył. A tu co mamy? Jak to co? Pręgierz. Pręgierz. Przejdziemy, obejdziemy go dookoła. Cztery uchwyty. Służył do ciemiężenia i doprowadzenia do pokory i upadku ludzi, którzy byli wystawiani na pośmiewisko publiczne. Obeszliśmy dookoła, dojdziemy od strony zachodniej, od strony zachodniej takie oto kółeczko. No właśnie, ja mogę, mogę się przecież w swoim filmie pokazać, dlaczego nie? Chociaż jeden aktor będzie, nie? No, od strony północnej jest taka twarzyczka, takie kółeczko. O, to jest rok tysiąc osiemset. <laughs> No. No. Od strony wschodniej, jakie ładne te, to jest ładnie zrobione kółeczko, nie? Właśnie do tych kółek, a tutaj będzie na pewno najlepiej oświetlone od strony południowej, proszę spojrzeć. No, takie szerokie kółko. Tutaj to się można dwoma rękami.
Na miejscu byłej restauracji ratuszowej został otwarty sklep ogólnospożywczy o bardzo ciekawo brzmiącej nazwie Od i Do. Sklep spożywczo-przemysłowy. Laptopy po trzysta pięćdziesiąt złotych? Naprawa laptopów. O, e-papierosy. Najtaniej. <laughs> Naprawa laptopów. Fajna reklama. Laptopy trzysta pięćdziesiąt złotych. Gdzie my jesteśmy? Rozjaśnimy, może uda się ogarnąć. No jak to gdzie? Na rynku jeszcze. No. U naszego wspaniałego pana, który ostatnio nam pomógł. Po przeciwnej stronie rynku znajduje się piekarnia Batmar. Naprawdę bardzo dobre, pyszne, smakowe produkty, jak i również tradycyjny chlebek, gdzie nawet jestem w stanie chyba pokazać, bo widziałem wcześniej tą kartkę. Tak jest. Batmar, piekarnia, chleb tradycyjny, złoty dziewięć. Ostatnie spojrzenie na ratusz, bo już będziemy szli do domu. Nie wiadomo, czy się obudzimy po śnie. No, także możliwe, że to ostatni raz. Ratusz, kościół. Jest budka telefoniczna? Nie. Pa. Jest budka telefoniczna, dobra. No i jesteśmy przy Lazurze. Lazur oczywiście wymaga mniejszego oświetlenia. Cukiernia i piekarnia Lazur. Naprawdę bardzo dobre wyroby. Ja tu jadłem lody, serniczek. O, a ominąłem Proczkę. A, ominąłem, bo on ciągle mówi mało. No, to zaraz wrócimy. A tutaj mamy żabkę naprzeciwko. Żabeczka jest też przy rynku. Tak. Tu ratusz, a tu żabka. No. Awans tak ładnie oświetlony, że sfilmujemy tak samo i awans, jak się rozbudował. Dwa piętra do góry, proszę bardzo. Awans. Cyfra, elekt- elektrotechnika, radio, telewizory, A G D. Pominąłem aptekę koło kościoła, bo blisko kościoła też się znajduje na ulicy Kieleckiej, ale tutaj mamy tak samo aptekę, która jest oświetlona o tej porze. Możliwe, że mają dyżur. Ciekawe, tam na górze mieszka. No, a tutaj mamy ekskluzyw. Jaka bluzeczka w ptaszki trzydzieści dziewięć. Tu jaka bluzeczka ładniutka. Tej buciki jakie. No, no fajne te buciki. Szpilki, kurde. Apparition, jaka fajna torba. Taka ala jeansowa, taki nadruk. Tu jaki fajny bucik. Tu kulenka. Tak, jakaś kuleczka. Tu bluzeczki, jakie.
O. Uuu, pantera teraz, panterki. Znowu modne. Żakardy. Koronki, ślicznie. O, ta to szkocka, taka szkocki wzór. Śliczna. Naprawdę. No i ta czarna mi się podoba z takiego delikatnego ciemnego materiału. Wiecie, że to są perfumy na mililitry? Damskie i męskie. Jeden milimetr perfum, jeden złoty. Plusa tylko z zewnątrz filmujemy. No, pokażemy plusika. O. W Hacjendzie jeszcze światła się palą. Wiecie, na Radomskiej jest bardzo ekskluzywna, fajna restauracja. Bardzo szykownie, fajnie zrobiona. Hacienda. Uda się wyciągnąć ten napis? Uda. No, na szybie chyba też. Restauracja. Nie ma. Tylko policja raz przejechała, tutaj na wysokości Domańskiej sklepu. Wiesz, że teraz Skokrzew Stefczyka ma y, do, po Domańskiej ten? Filię? W filmie wystąpiłem ja, jako Alladino, i Amanda, jako Amanda. A jej się, kurde, mać, szklą te kamienie, nie? Dbam o nią, nie? No, my tu sobie z Amandą dokończymy filmek. Lubimy się, ty szydłowca, szydłowca. Mm. Nie dasz mi buzi, bo zawsze te cycki przeszkadzają i uciekasz ode mnie. No. Ładna ma usta, nie? No. Okularki, tu szminka. A ty skąd masz taki aparat?